Witam Was na kolejnych zajęciach. Ja jestem Izabela Szyma i jestem instruktorem w K S O S. Dzisiaj zaproponuję Wam ćwiczenia wzmacniające mięśnie krótkie stóp i zginacze palców. Rozgrzewka będzie polegała na marszu w miejscu z podrzucaniem maskotki. Ćwiczenie zaczynamy w siadzie prostym. Przypominam, trzymasz proste plecy, rzepki skierowane do sufitu i ćwiczenie polega na wykonaniu wachlarzyka i piąstki. Wachlarzyk to ćwiczenie, podczas którego szeroko rozstawiamy palce stóp, a piąstki uginamy palce i utrzymujemy tą pozycję. I wachlarzyk szeroko rozstaw palce stóp i ugnij palce piąstki. Wachlarzyk szeroko rozstaw palce i piąstka. Ugnij palce. Wachlarzyk szeroko rozstaw palce i piąstka. Wykonaj ćwiczenie osiem razy. Podczas kolejnego ćwiczenia wykorzystamy gąbkę kąpielową. Wykonaj na gąbce wachlarzyk, szeroko rozstaw stopy i przyciśnij mocno palce do gąbki. Potem wykonaj piąstkę, czyli podkurcz palce i przyciśnij zewnętrzną krawędź do podłogi. Wachlarzyk, dociśnij mocno palce do podłogi, zewnętrzna krawędź stopy przyklejona do podłogi i piąstka. Też pilnuj, żeby zewnętrzna krawędź stopy nie odstawała od podłogi. Ćwiczenie wykonaj pięć razy. Teraz pokażę Wam kolejne ćwiczenie. Chwytam pluszaka, przekładam do przeciwnej ręki niż pracująca stopa, odkładam do pojemnika. I druga noga. Chwytam pluszaka, odkładam do pojemnika. Znowu chwytam kolejną rzecz, którą rozłożyłam na podłodze i druga noga. Pamiętajcie o tym, że pluszaki są łatwiejsze do chwycenia stopą, a twarde figurki są trudniejsze. Teraz ćwiczenie z ręcznikiem. Ustaw stopy tak, żeby palce były na ręczniku, a pięty przyklejone do podłogi. Stopa prawidłowo ustawiona, czyli bramka. Spróbuj palcami zwinąć ręcznik.
Paluchy trzymaj blisko siebie, zwiń palcami kocyk, nie odrywając zewnętrznej krawędzi od podłogi i trzymaj bramkę na kocyku. A teraz trudne zadanie. Postarajcie się palcami zwinąć kartkę papieru w kulkę. Najpierw zwijamy pod stopy kartkę, a potem staramy się zrobić z kartki kulkę. Jak się uda, skrzyżuj stopy, chwyć kulkę do ręki, podrzuć ją i złap. Ostatnie ćwiczenie na dzisiaj to jest marsz dżdżownicy. Polega ono na tym, że podkurcz palce, dociągnij piętę w stronę palców. Podkurcz palce, dociągnij piętę w stronę palców. To samo wykonuje druga noga. Pamiętaj, żeby zewnętrzna krawędź była jak najbliżej podłogi. Jeżeli uda Ci się wykonać to zadanie w pozycji siedzącej, postaraj się ten marsz wykonać na stojąco. Maszerująca dżdżowniczka. Ugnij palce, podciągnij piętę do przodu. Ugnij palce, podciągnij piętę do przodu. Palce, podciągnij piętę. Postaraj się, żeby zewnętrzne krawędzie były blisko przy podłodze. Ode mnie to już wszystkie ćwiczenia na dzisiaj, ale mam dla Was zadanie domowe, dzisiaj w formie konkursu również. Domownikom, wszystkim, którzy są w domu, rozdajcie po jednej stronie z gazety i niech każdy spróbuje stopami potargać tą gazetę na jak największą ilość kawałków. Wygrywa ten, kto będzie miał ich najwięcej. Zaglądajcie na naszą stronę, ćwiczcie z nami. Do zobaczenia!